W 1972 roku podczas festiwalu w Opolu Andrzej Dąbrowski wylansował wielki przebój Do zakochania jeden krok. Dzisiaj na stadionie przy ulicy Sportowej 12 w Kole miejscowa Olimpia i Kania Gostyń powalczą w finale baraży o czwartą ligę. Nawiązując do słów hitu sprzed lat, obu drużynom pozostał już tylko jeden, jedyny krok, nic więcej. O tym, kto spełni swoje marzenia, przekonamy się mniej więcej za 2 godziny. Na to spotkanie zaprasza ekipa futbolwwielkopolsce.pl. Czas na składy obu drużyn, które właśnie pojawiły się na murawie. Zaczynamy tradycyjnie od gości. Z numerem pierwszym bramkarz Kacper Przybylski, z numerem piątym Marcin Golniewicz, z numerem szóstym Daniel Tomaszewski, z siódemką zagra Błażej Danielczak, z dziewiątką Jakub Harendarz, z dziesiątką Michał Jernaś, z czternastką Dawid Jędryczka, z szesnastką kapitan Damian Krzyżostaniak, z siedemnastką Oskar Wulke, 29 to Sebastian Matyja, 77 zaś Alan Jankowiak. No i czas na gospodarzy. Z numerem pierwszym Wiktor Kołodziejek, przepraszam, to jest bramkarz, z numerem trzecim Dawid Wiśniewski, z numerem piątym Jan Iwulski, z numerem 15 Wiktor Różewski, z numerem 9 kapitan Michał Rutkowski, z numerem 11 Dawid Lewandowski, z 14 Szymon Bartosik, z numerem 16 Olaf Osowski, z numerem 18 Bartosz Frontczak, 19 Jakub Antosik, 21 Kacper Jędrzejczak. Natomiast poprowadzi trójka sędziowska w składzie jako główny Eliasz Pawlak, a jego asystentami na liniach są Dawid Maciejewski i Piotr Bacia. Przypomnijmy, że w meczach półfinałowych, o czym też będzie okazja powiedzieć później, Olimpia Koło wygrała z KP Piła na wyjeździe po dwóch golach Jakuba Antosika. Mecz zakończył się wynikiem 1-2 dla gości. Tymczasem Warta Śrem uległa dzisiejszemu oponentowi ustawionemu na trybunę główną. Wzbudził duże zainteresowanie, zaparkować już tak godzinę przed meczem nie było praktycznie gdzie. No ale to są sika, no i Jakub Antosik dostaje tę piłkę, odgrywa do Olafa Oskowskiego, ten mija wślizg rywala, Olaf Oskowski wchodzi w pole karne, dośrodkowuje, piłka jednak ponad głowami wszystkich i jeszcze walczy Dawid Lewandowski, broni to. Była ekipa ze Śremu, no i było nerwowo w końcu. No teraz Dawid Jędryczka, no i chyba mamy gola dla zawodników z Gostynia. W 34 minucie goście wychodzą na prowadzenie. Niestety tutaj nieporozumienie. Zobaczmy, jak do tego doszło. Wrzutka w pole karne. Radzi sobie tutaj jeszcze defensywa Olimpii, natomiast Alan Jankowiak wszedł w pole karne. No i właściwie do pustaka. Nożna to jest męska gra, więc nie ma Z byle powodu, co przerywać gry i też psuć płynność. Kolejna wrzutka w pole karne, bliżej pola karnego Olimpii. Pamiętam, jak to się zakończyło przed chwilą, a to uderzenie. Rezerwowi wśród nich m.in. Dawid Zawadzki, Hubert Rosiński czy Mikołaj Czajka. Tymczasem wrzutka w pole karne, jest gol! Nie, jednak to świetne dośrodkowanie Wiktora Rożewskiego na główkę. Podał się do dymisji po serii przegranych spotkań, a no, wtedy 5-0 z Wilkami Wilczyn jakby. A teraz mało brakowałoby Olimpia. Może za chwilę o tym. Dawid Lewandowski. Dośrodkowanie w pole karne, wyskakuje do piłki Olaf Osowski, ale w następnej przerwie. Tymczasem Kania Gostyń, dośrodkowanie w pole karne i uderzenie z odległości Michała Jernasia, jednak oddalono od bramki Kacpra Przybylskiego. Adrian Musialik, ale bardzo wysoko ponad poprzeczką. No. Adrian Musialik w pole karne. Czy tam był faulowany zawodnik z Koła? Nie. I arbiter nie dyktuje rzutu karnego. Być może zagranie ręką, ale zobaczmy tutaj. O, właśnie w tym momencie zawodnik z numerem 6. Daniel Tomaszewski bardzo blisko awansu jest Kania Gostyń. W pole karne udał się Kacper Przybylski. Zresztą Wiktor Kołodziejek, no ale jak w ostatniej akcji tego spotkania. Dośrodkowanie i niestety ponad bramką i arbiter jeszcze nie kończy tego. No i może teraz Olaf Osowski do Szymona Bartosika, ale zatrzymany. No i teraz arbiter kończy mecz. Kania Gostyń wygrywa to barażowe spotkanie po golu Jakuba Herendarza z 34 minuty. Olimpia Koło po kilku latach nie wróci do czwartej ligi, zostanie na piątym poziomie rozgrywkowym.